Co zrobić, kiedy najemca nie płaci nam czynszu? W jaki sposób pozbyć się w ogóle najemcy z naszej nieruchomości? Czy są na to sposoby? Odpowiem Ci w tym właśnie filmie. Wynajem mieszkania często opisywany jest jako najprostszy sposób na zarobek pod słońcem. Jeśli sam wynajmujesz mieszkanie, nie muszę Cię przekonywać, że jest inaczej. Jeśli tego nie robisz i sądzisz, że wynajem mieszkania to bułka z masłem, najpewniej zmienisz zdanie jeszcze przed końcem tego odcinka. Zacznijmy od odpowiedzi na pytanie, które pewnie najbardziej Ciebie interesuje. Załóżmy sytuację, w której wszyscy chcielibyśmy uniknąć. Najemca mieszka w Twoim mieszkaniu, ale nie płaci czynszu, czyli standardowa sytuacja na rynku. Czy jako wynajmujący możesz wyprowadzić go z lokalu siłą? Odpowiedź brzmi nie. Podkreślam, że na wstęp do lokalu właściciel musi uzyskać zgodę najemcy. Bez niej nie ma nawet prawa wchodzić do tego lokalu. Jest to naruszenie miru domowego. Najemca ma nawet prawo wezwać w takiej sytuacji policję. A jeśli twoje zachowanie będzie istotnie utrudniające innej osobie korzystanie z zajmowanego lokalu, możesz trafić do puszki nawet na 3 lata. Nawet jeśli przyjedzie policja, to nie zabierze najemcy, który nie płaci tobie za czynsze, tylko zabierze ciebie z tego lokalu, bo wtargnąłeś na nieruchomość do najemcy, który jest w posiadaniu tego lokalu. Co się stanie, jeśli ty wezwiesz policję? W gruncie rzeczy nic. Będziecie mogli porozmawiać o planach na weekend, bo policja w takich sytuacjach ma związane ręce. Jej zadaniem jest zapewnienie bezpieczeństwa obywatela. Jednak w tej sytuacji nikomu nie dzieje się krzywda. Wiadomo, ty jako właściciel mieszkania tracisz każdego miesiąca. Nic dziwnego, że masz poczucie, że to, co się dzieje, jest chore i nieuzasadnione. I to są po prostu żarty. Niemniej policja może ci tylko przytaknąć. Na pewno nie wyważy drzwi z kopniaka i nie wyrzuci najemcy za fraki. Takie rzeczy dzieją się tylko w filmach, które pewnie już widziałeś. Co zatem zrobić w celu skutecznego usunięcia niechcianego lokatora? Powinniśmy wytoczyć sprawę sądową o eksmisję z mieszkania. Kiedy eksmisja jest konieczna? Na pewno wtedy, gdy lokator nie chce opuścić mieszkania po wygaśnięciu umowy zawartej na czas określony. I wtedy, gdy wynajmujący wypowiedział umowę, a lokator mimo to nie opuści mieszkania. Oczywiście, zrobienie eksmisji sądownej w państwie polskim trwa bardzo długo i w niektórych okresach, na przykład zimowym, jest praktycznie niemożliwe. Oczywiście dany lokator może wskazać lokal, do którego komornik może go eksmitować, jeśli wypowiemy mu umowę i wyjdziemy z tą eksmisją do sądu. Ale jednak czas eksmisji trwa bardzo długo i w niektórych okresach komornik rozkłada ręce i nie chce zająć się tą sprawą. Następną rzeczą, że musi znaleźć komornika, który się podejmie tego wyzwania.
Następnym aspektem, który my bardzo, bardzo pilnujemy w naszej spółce przy zarządzaniu mieszkaniami, jest to, żeby w ogóle nie doprowadzać do procesu eksmisji lokatora drogą sądową. Szukamy rozwiązania poprzez umiejętności miękkie, czyli rozmowę z danym najemcą, szukania jakiegoś rozwiązania naprawczego, w jaki sposób możemy rozwiązać problem, czyli pozbyć się tego potencjalnego problemu, który jest w naszej nieruchomości. Bo pamiętaj o tym, że lepiej z lokatorem się dogadać, rozwiązać umowę za porozumieniem stron, do czego my zawsze, zawsze dążymy i mieć dług w wysokości kilku tysięcy złotych, ale nie mieć problemu w mieszkaniu. Jak myślisz, czy takie rozwiązanie jest lepsze, czy od razu iść na noże, składać eksmisję do sądu i czekać grzecznie kilkanaście miesięcy albo kilka lat na to, że lokator wyjdzie z waszej nieruchomości z długiem kilkudziesięciu tysięcy złotych, który może być niemożliwy do ściągnięcia nawet w długim okresie czasu, bo najemca może być po prostu niewypłacalny. Oczywiście nie jest to łatwe ani szybkie. Pozew o opuszczenie i wydanie lokalu należy złożyć w sądzie rejonowym, właściwym ze względu na miejsce zamieszkania pozwanego. Do pozwu należy załączyć wszystkie dokumenty dotyczące zawartej umowy i stanu faktycznego sytuacji. Jeśli chodzi o eksmisję lokatora, warto pamiętać, że jeśli właściciel wypowie taką umowę, a mimo to lokator nie wyda mieszkania właścicielowi, pojawia się podstawa, by rozpocząć postępowanie prowadzące do eksmisji. Opłata sądowa od pozwu o eksmisję wynosi 200 zł. Tutaj wchodzimy na ciekawy grunt. Co, gdy okaże się, że lokator nie płaci, bo nie ma na to pieniędzy? Słyszałeś już o takiej sytuacji? Co, gdy nie ma środków do zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych we własnym zakresie? Przysługiwać mu może wtedy mieszkanie socjalne od państwa. Ale pytanie, każdy o nich słyszał, każdy wie, że są, ale za dużo osób ich nie widziało. I teraz pytanie, czy wasz lokator w perspektywie krótkoterminowym dostanie taki lokal socjalny? Ale nie wygląda to tak, że jeśli jest choć cień szans, malutki, że najemcy takie mieszkanie przysługuje, to przyprowadza się on tam kolejnego dnia. Nawet jeśli sąd przyzna prawo do eksmisji, często oczekiwania na jej wykonanie trwać może bardzo, bardzo długo. Powód? Może być nim na przykład brak wolnych lokali socjalnych na terenie miasta czy gminy. Następny powód, że dany komornik nie będzie się chciał podjąć takiej eksmisji, więc wtedy nie będzie chciał wydać do miasta takiego wniosku o zastępczy lokal socjalny. Następnym aspektem jest to, że zanim w ogóle będziemy mieli mu szukać tego lokalu socjalnego, to musi być wydany wniosek o eksmisję, a to może trwać nawet kilka lat. Czy w takiej sytuacji właściciel mieszkania w ogóle ma prawo do uzyskania odszkodowania za zajmowanie mieszkania?
Tak. Niemniej uzyskanie odszkodowania często wymaga przeprowadzenia kolejnego postępowania sądowego, patrz, kilka lat. A to trwa. Może trwać naprawdę, naprawdę długo. Sam proces pozbywania się najemcy z mieszkania może trwać miesiącami, a nawet latami. Jeśli najemca się będzie skutecznie bronił, przeczyta jakieś artykuły, które mówią, że to w ogóle on może sobie mieszkać i nie ma prawa nikt go wyrzucić. Albo jeszcze gorzej, weźmie sobie jakiegoś prawnika z urzędu, który będzie go bronił w taki sposób, że ty lokatorze, to masz prawo do mieszkania w tym mieszkaniu. Masz ustawę o ochronie praw lokatorów i w ogóle to nikt cię nie może wyrzucić. Ale płacić jednak powinieneś. A prawo, jak prawo, często nie jest zgodne z zasadami wzajemnego biznesu. Jeśli te treści są wartościowe dla Ciebie, zachęcam do subskrypcji kanału, bo ponad 91% z Was ogląda nasze filmy, ale nie dało suba, więc zachęcam Was do tego, to pozwala nam się rozwijać jeszcze szybciej. Bardzo dziękuję Ci za to. Jaki jest w ogóle inny sposób na lokatora, który nie chce się wyprowadzić? Jest to umowa najmu okazjonalnego. Czym jest ta umowa w ogóle? Najprościej mówiąc, jest to umowa, która umożliwia wynajem nieruchomości danemu lokatorowi w okresie do 12 miesięcy, żeby nas obowiązywało te prawo najmu okazjonalnego. Ta umowa nie ma możliwości wypowiedzenia, czyli jest na okres czasowy. To wygląda tak samo, jak ty masz abonament na telefon, drogi widzu, i nie masz możliwości go wypowiedzenia przed zakończeniem trwania umowy. I tu jest tak samo, czyli dany lokator, jeśli zawiera z nami umowę na 12 miesięcy, nie ma możliwości wypowiedzenia takiej umowy. Jedyną drogą dla takiego lokatora jest to, że musi znaleźć kogoś na swoje miejsce, którego my zaakceptujemy i wtedy przepisujemy prawa do tego lokalu ze starego lokatora na nowego lokatora i w taki sposób stary lokator jest zwolniony z trwającej umowy i wszystkich opłat z nią związanych. Zwracam Ci uwagę. Jednym z istotnych wymogów takiej umowy jest wskazanie przez najemcę innego lokalu, w którym będzie mógł zamieszkać po wykonaniu eksmisji, o czym też mówiłem wcześniej. Wraz z oświadczeniem właściciela takiego lokalu, że wyraża on zgodę na zamieszkanie najemcy i osób z nim mieszkających. To kluczowe, jeśli chcemy mieć możliwość w miarę sprawnego pozbycia się lokatora. Jednak czy to załatwia sprawę? Niekoniecznie. Z jednej sprawy, którą opisywał jeden z portali, czytelnik portalu nie mógł pozbyć się pewnej lokatorki. Lokatorka co prawda wskazała dom swojej matki jako mieszkanie, do którego będzie mogła się wyprowadzić w razie eksmisji. Jednak w międzyczasie Zaskoczę Was, matka sprzedała dom swojemu synowi. Oczywiście powinna zgłosić to do danego wynajmującego i dać inną nieruchomość, ale tego nie zrobiła. Wiem, jak to brzmi, ale skupmy się na faktach. Teoretycznie niechciana lokatorka, pomimo nakazania jej opróżnienia lokalu przez komornika, nie miała dokąd się wyprowadzić. Co się z tym wiąże? Właściciel mieszkania musiał płacić za nią czynsz. Gmina też nie mogła pomóc, bo nie miała pomieszczenia, do którego wynajmująca mogła się wyprowadzić. Czy jest na to sposób? Ustawa o ochronie praw lokatorów wskazuje artykuł 4 ustęp 2a ustawy o ochronie praw lokatorów, mieszkaniowym zasobie gminy i o zmianie kodeksu cywilnego. Zgodnie z tym przepisem w przypadku eksmisji lokatora przez komornika wierzyciel może na przykład wskazać pomieszczenie odpowiadające wymogom tymczasowego pomieszczenia. Co znaczy to w ogóle w praktyce? Bo jednak jest to troszkę bełkotem prawniczym. Wierzyciel może wynająć mieszkanie niechcianemu lokatorowi i jego adres wskazać komornikowi jako ten, do którego lokator może zostać eksmitowany. Taki lokal może zostać wynajęty nawet na miesiąc. Naturalnie, lokal musi spełnić warunki dotyczące ogrzewania, oświetlenia czy dostępu do wody. Komornik nie będzie mógł wstrzymać się z działaniem, jeśli wynajmujący lokal wskaże pomieszczenie odpowiadające wymogom tymczasowego lokalu. Absolutną podstawą jest to, że umowa najmu mieszkania powinna być sporządzona w formie pisemnej. Żadne tak zwane umowy na gębę nie mają tu racji bytu i weź o tym w ogóle zapomnij. W umowie powinny znaleźć się dane osobowe właściciela lokalu mieszkalnego oraz jego najemcy. Zweryfikowane dane. Najlepiej sprawdzić dowód osobisty. I to nie raz. Jeśli mówimy o sprawdzeniu już dowodu osobistego i innych dokumentów, zwróć uwagę na zabezpieczenie, takie jak hologramy, mikrodruki i specjalne znaki wodne. Te elementy są trudne do podrobienia przez oszustów. Przechyl dokument w górę i w dół lub w prawo i w lewo. Albo obróć go o 90 stopni. Przy obracaniu sprawdź, czy podczas zmiany kąta nachylenia hologramy zmieniają swoją barwę. W kwestii danych osobowych nie ufaj najemcy na słowo. Co jeszcze warto sprawdzić, jeśli chcesz wynająć mieszkanie danemu lokatorowi? Ważną rzeczą, żeby sprawdzić jego tak naprawdę sytuację finansową, bo jeśli chcesz wynająć mieszkanie o wartości kilkuset tysięcy złotych, na przykład za 2000 złotych, to warto sprawdzić, czy dany kontrahent, czytaj lokator, jest po prostu stabilny finansowo. W jaki sposób możesz to sprawdzić? Możesz to sprawdzić, weryfikując jego zatrudnienie, biorąc na przykład umowę o pracę bądź zaświadczenie od pracodawcy. Zaświadczenie od pracodawcy weryfikujesz dodatkowo, sprawdzając jego potwierdzenia wypłat z wyciągu z konta, który ci przekazuje dobrowolnie, bo pamiętaj o tym, nie bój się zadawać ciężkich pytań, nie bój się brać dokumentów, które mogą potwierdzić wiarygodność danego kontrahenta, najemcy.
Jeśli dany najemca będzie miał problem w przekazaniu tobie wyciągów z konta z na przykład 12 miesięcy wypłat bądź z 3, to wiesz o tym, że ma coś do ukrycia. A jeśli ma coś do ukrycia, to znaczy, że będziesz miał później co? Problem na mieszkaniu. Jeśli dany najemca przekazuje nam bez problemu wszystkie dokumenty, czyli zaświadczenie od pracodawcy, potwierdzenia wypłat, umowy najmu wcześniejsze, żebyśmy sprawdzili jego wiarygodność poprzez rekomendację od wcześniejszego właściciela. Podpisuje oświadczenie, gdzie możemy sprawdzić go w Krajowym Rejestrze Długów. Zadam Ci jedno pytanie. Jeśli dany najemca dzisiaj ma dług w wysokości kilku tysięcy złotych u jakiejś firmy, to jest duże prawdopodobieństwo, że u Ciebie też będzie miał zadłużenie, czy małe? Daj znać w komentarzu. Czyli podsumowując weryfikację. Pierwsza sprawa, sprawdzasz dowód osobisty. Drugie, sprawdzasz potwierdzenia jego stabilności finansowej poprzez zaświadczenie od pracodawcy, potwierdzenia wypłat. Trzecie, sprawdzasz go w Krajowym Rejestrze Długów. Czwarte, sprawdzasz jego przeszłość wynajmu poprzez umowy najmu i rekomendacje od wcześniejszych właścicieli. Dodatkową rzeczą, czyli tip, który my sprawdzamy, który możesz zastosować od jutra przy swoich nieruchomościach, to są grupy na Facebooku tak zwanych czarnych lokatorów. Tam możesz sprawdzić, czy jest dany lokator, który uciekł od wcześniejszego wynajmującego i przychodzi do ciebie z otwartymi ramionami, z walizkami, żeby wynająć tą nieruchomość. Jeśli ktoś do ciebie przychodzi z walizkami, to od razu jak ci się zapala taka czerwona lampka, że coś jest nie tak. Oczywiście może to być sytuacja losowa, ale najczęściej to jest przyczyną jakiegoś problemu ze wcześniejszym mieszkaniem. Co jeszcze warto zapisać w umowie? Dane dotyczące przedmiotu najmu, m.in. dokładny adres nieruchomości oraz opisać, z czego składa się dany lokal, czy z pokoju, czy z łazienki, czy z aneksu kuchennego. Jeśli wynajmujesz na przykład mieszkanie dwupokojowe, to wynajmij tylko jeden pokój z łazienką i aneksem kuchennym, a miej do dyspozycji drugi pokój, bo zawsze możesz się wprowadzić, jeśli dany najemca na przykład źle będzie użytkował twój lokal. Oprócz tego szczegółowe warunki umowy ustalone między stronami, a temu nieodłączne są obowiązki obu stron. Zarówno ty, jak i najemca musicie dobrze rozumieć wszystkie zapisy. Dzięki temu najemca nie będzie mógł ci zarzucić, że próbowałeś mu wcisnąć jakiś zapis na siłę. Dlatego warto danemu najemcy wytłumaczyć umowę, jego prawa i obowiązki oraz konsekwencje, które może ponieść za to, że się nie będzie stosował do umowy.
Zapisz w umowie wysokość czynszu, możesz też zapisać rachunek bankowy, jeśli jesteś wynajmującym. My to robimy poprzez wystawianie faktur i wtedy w umowie jest napisane, że najemca płaci na podstawie faktury, którą mu przekażemy, a na tej fakturze jest numer konta, na który ma płacić. Musisz też zapisać terminy płatności za wynajem. Jeszcze dodam Ci tipa, takiego, którego my stosujemy od lat. My zapisujemy to w taki sposób, żeby zmotywować danego najemcę do zapłaty w terminie. Czyli jeśli, drogi przedsiębiorco, drogi inwestorze, chcesz uzyskać czynsz w wysokości 2000 zł za swój lokal, to wpisujesz w punkcie pierwszym: wysokość czynszu wynosi 2,5 tysiąca złotych, płatna do piątego dnia każdego miesiąca. W punkcie drugim piszesz: wynajmujący, czyli ty, udziela rabat najemcy w wysokości 500 zł za terminową płatność. Dla najemcy jest to dodatkowym motywatorem, żeby zapłacić tobie w terminie, a dla ciebie, jeśli nie będzie płacił w terminie, to jednak dodatkowe wynagrodzenie w postaci tu kilkuset złotych. Bo pamiętaj o tym, odsetki ustawowe są śmieszne, więc tak naprawdę nie opłaca ci się ścigać najemcy o te odsetki ustawowe, bo to są grosze. Dlatego te 500 złotych najemcy już boli, dla ciebie jest jakieś znaczące, ale najważniejsze jest to, żeby zmotywować najemcę do płacenia w terminie, bo jednak jak będzie musiał zapłacić te 500 zł więcej w następnym miesiącu, to następnym razem pomyśli, że jednak może zapłacić w terminie, to warto. W umowie musimy też zapisać wysokość ewentualnej kaucji i zasady jej zwrotu. I rzecz absolutnie konieczna, czyli warunki wypowiedzenia umowy. Przy umowie na czas określony nie ma możliwości wypowiedzenia umowy, tylko jest możliwość renegocjacji tej umowy poprzez na przykład znalezienie tego drugiego najemcy, o czym mówiłem wcześniej. Ustal, co dzieje się, gdy najemca zniszczy dany element mieszkania. Kto pokrywa te koszty, w jaki sposób wzywamy najemcę do naprawienia tych szkód. Jeśli dany najemca nie zapłaci, to na przykład ucinamy mu to z kaucji i wzywamy go do uzupełnienia. Następną rzecz, żeby zabezpieczyć mieszkanie naszych właścicieli oraz nasze, jest to, że każdy najemca, podpisując umowę z nami, musi zawrzeć polisę ubezpieczeniową OC o odpowiedzialności cywilnej do około 70 tysięcy złotych. Dzięki temu, jeśli dany najemca zniszczy w lokalu dane rzeczy ruchome bądź nieruchome, to jesteś w stanie złożyć takie oświadczenie najemcy do ubezpieczalni i odzyskać należności za te zniszczenia. Kiedyś mieliśmy sytuację, że dany najemca zniszczył panele, prysznic i inne elementy nieruchomości. Zgłosiliśmy to do ubezpieczalni i odzyskaliśmy 26 tysięcy złotych. Jaki najemca zapłaci ci kaucję w wysokości 26 tysięcy złotych za kawalerkę o wartości Kilkuset tysięcy złotych. To jest niemożliwe na rynku polskim. Dlatego warto zawierać to ubezpieczenie, bo one kosztuje kilkadziesiąt złotych rocznie, a najemca sam jest zadowolony z tego, bo jesteś w stanie odzyskać szkody wyrządzone w mieszkaniu z ubezpieczalni, a niekoniecznie z kaucji, bo pewnie wiesz, w lokalu dzieją się też jakieś rzeczy losowe, czyli na przykład danemu najemcy spadnie coś na panel i uszkodzi ten panel. I teraz, żeby wymienić na przykład panele, to trzeba tak naprawdę ściągnąć je z całego pokoju. To jest gigantyczny koszt dla najemcy, który na przykład płaci za pokój 700 zł. A jednak jak ściągniemy to z ubezpieczalni, to najemca będzie nam za to wdzięczny, my będziemy mieli swoje należności i każdy będzie zadowolony w tej transakcji. Mamy transakcję win-win. O to w tym chodzi. Pamiętaj, że najemca jest naszym klientem, który daje nam powtarzalny dochód miesiąc w miesiąc, więc jednak trzeba go szanować i z nim po prostu współpracować. O tym, co jeszcze powinno się znaleźć w umowie, nagram odrębny dla Was odcinek, ale dajcie znać, czy on będzie dla Was wartościowy. Wynajmowanie mieszkania bez wiedzy i doświadczenia może skończyć się tragicznie. Gotowa umowa z internetu nie jest najlepszym rozwiązaniem. Wezwanie policji, kiedy najemca nie płaci, nie rozwiąże sprawy. Droga sądowa jest czasochłonna. To tylko potwierdza, jak ważna jest weryfikacja najemcy. Jeśli jesteś zainteresowany usługą zarządzania najmem albo chcesz kupić nieruchomość, która zarabia dla Ciebie bezobsługowo, to kliknij link poniżej. Skutecznego najmu. Cześć!